Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj będzie weekend epicki, także tych epików sobie poszukamy. Ale na początek podziękowania dla wspierających. No i przechodzimy. Myślę, że możemy zacząć chyba od karczmy, konkretnie tutaj właśnie od gierki z hazardzistą.
Witam. Jak pech to
Tutaj też darmowe epiki.
brawo.
Jak wlecą kryształy, to też można brać.
Może następnym razem.
Ewentualnie też jakby kamień poleciał, bo kamienia mam trochę za mało.
Brawo. Jak pech to może następnym.
Także zobaczymy, co tutaj się uda trafić.
Brawo.
Dobra, jest epik. Czy będzie epicka broń? Może jeszcze coś na jakość przedmiotu by się udało skołować, tak na szybkości.
Dobry wieczór.
Tu nie ma. I tu też nie ma. Dobra, to oleję chyba sprawę. Chyba że może tutaj gdzieś mam, nie wiem. Ale no weźmy sobie to. Nie bierzemy tego, tylko robimy tak. Ale bym zrobił.
Brawo.
No dobra, zwykły epik.
Może następnym razem się uda. Może następnym razem się uda.
Chociaż jeden.
Jak pech to pech.
No i na tym jednym się skończy.
Jak pech to...
Czyli łącznie przez 3 dni w sumie z kości wygrałem tylko 2, także no nie za dużo. Ale dobra, sobie tutaj więcej też znajdę w sklepie po prostu za chwilę. Także to nie ma problemu. Tutaj 420 do Mariusza. Może być, może być. Runka, odporność na ogień też może być. Więc tak, miejsce na klejnot dorabiamy oczywiście. Pyk. Z tego można odzyskać. Dajemy. Więc dzisiaj będzie generalnie na początek właśnie chcę trochę tutaj popodmieniać. I później jakieś lochy. Na wszystkie cechy nie będę brał itemków. Generalnie głównie hełm chcę znaleźć nowy, bo hełmu mi chyba najwięcej da. Buty też fajne. Ulepszoną jakość przedmiotu mają w ogóle. No zobaczymy, co tutaj się uda potrafiać. Mam nadzieję, że też jakoś długo to nie będzie trwało. O, tutaj mamy już pas i pas na pewno bardzo spoko. Niego sobie podmienię. Kolejne buty 426. No też wezmę, może dla kogoś innego kolejny pas. Także epików no w trakcie eventu na pewno leci dużo więcej niż normalnie. Szansa jest chyba pięciokrotnie większa, także no trzeba korzystać. Jest i hełm, dobra. Jak jest hełm, to sobie to podmieniam i już po tej podmianie spróbujemy jakieś lochy zrobić. Tu sobie zrobię odzysk klejnotu, bo on jest duży, także warto go sobie odzyskać, tak. Tutaj co do run, a jest to samo w sumie. Tu jest więcej statystyk, także zróbmy tak i 430 ten będzie lepszy.
I jeszcze w butach mam tutaj ten legendarny, także tutaj odzysk. Jest generalnie trochę późno, więc może słychać też, że jestem trochę zmęczony i mogę robić czasami pewnie jakieś dziwne rzeczy. Chociaż póki co dosyć sprawnie idzie, mi się wydaje, ale w razie co, to tak <laughs> uprzedzam na zapas. Dobra, to do toalety dla kogoś innego spróbujemy trafić, wojownik. Też fajnie, można podmienić jak najbardziej. Klejnocik lepszy. A, w ogóle czarny pierwszym poleciał, tak teraz zobaczyłem, się przyjrzałem. Bo tak to jakoś nie zarejestrowałem tego. To jest punkt życia 4%, te runy by trzeba się znowu bawić, kurczę. Chociaż w sumie to jest 2%. To może oleję temat chwilowo. Odzysk klejnotu sam. I wróćmy jeszcze do mojej postaci. Ja tutaj... Aha, bonus run mam tutaj full. Więc w sumie jest ok chyba. Ten czarny klejnot zostawię. Może jeszcze chwilę gabinet magii, jakby poleciał na przykład naszyjnik. Zaraz zobaczymy. A, bo tu na klepsydry też się stopuje. Potek na razie nie biorę, bo mam dużo. Chyba że gdzieś tam przy okazji. No i generalnie te piki właśnie na wszystkie cechy, bo innych to raczej nie ma co specjalnie. No i dzisiaj będzie taka mała podmianka tych itemów, czy w sumie no dosyć spora. I kolejna myślę, że dopiero na legendarny loch, bo nie wiem, czy będzie po drodze jeszcze jakiś event epicki, czy nie. Zobaczymy. Kurczę, te epiki coś tu nie chcą lecieć, jak lecą to na wszystkie cechy. No i tak się opłaca te na wszystkie cechy wziąć. O, 429, tego potrzebowałem. Tylko tutaj zróbmy tak. Może z tego odzysk, pyk, pyk. Dobra, i teraz dla mnie robimy tak, tak. Miejsce na klejnot i tutaj mogę dać czarny. I jest git. Bronie myślę, że na razie jeszcze przejdą. Także na SF Toolsie ostatnio statystyki wyglądały tak. I może sprawdzę sobie, załaduję jeszcze raz, bo jednak troszkę rzeczy podmieniłem. W sumie, zanim jeszcze to trzeba trochę poulepszać te itemy. Bo to też jednak spora różnica będzie. I dobra, styknie. Także sprawdzamy. A generalnie odcinek z EU5, bo tak wybraliście w głosowaniu na YouTubie. W sensie to tam było wyrównane dosyć bardzo, ale co jakiś czas to nie sprawdziłem, to lekką przewagę EU5 miało. Na ten moment jest chyba porówno 50 na 50, ale no z racji, że częściej co spojrzałem to było EU5, to wziąłem EU5 po prostu odcinek, a EU6 poza odcinkiem tam sobie troszkę poklikałem, ale nie jakoś dużo.
Dobra, kończymy szkołę. Kończymy wieżę dzisiaj, kończymy piekło. I dobra, może na tym się skupię. Póki co. Czyli tak, portal to tam później, wiadomo. Może od piekła zacznę, jak to już wlazłem przypadkiem. O, poszło dosyć fajnie, szybko. Kończę jeszcze szkołę, to jest strefa światła. Tutaj poleci jakiś oczywiście epic, fajny, mam nadzieję. Broń by mogła polecieć w sumie. Bo broń mam jedną epicką tylko. I czy coś poza tym? Nie wiem w sumie. O, dobra, zobaczmy, co poleciało. No klucz na pewno, to wiadomo. O, i poleciała broń, tak jak powiedziałem. A, tylko broń z tego, z innego. Tutaj rękawice dostałem. No tutaj akurat aż tak bardzo mi się nie przydadzą. A do toalety komuś... <clears throat> Gundzie się przydadzą. <clears throat> Tylko najpierw runy zamienię, bo tu jest fajna runka. Także tak. Miejsce na klejnot. I może masz na HP. <clears throat> Sorki. Poziom dobiję sobie z tornada teraz. I coś jeszcze było do skończenia poza szkołą i poza piekłem, ale co? Co to było? Co to było? Szybka kontrola. Wieża była, no tak. Setny poziom wieży, jak ja mogłem zapomnieć. O, i poszło dosyć sprawnie. I tu dostałem taki pas. Osiągnięcie za wieżę oczywiście wleciało. Pas plus 35. No też można, tylko też runy muszę znowu zrobić. Więc pyk, pyk, odzysk klejnotu. Dosyć drogie to przebieranie, ale no już dawno w sumie tak tego nie robiłem. 1624, dobra, podmieniamy. Odzysk klejnotu, pyk, pyk. No mówię, dosyć sprawnie idzie, jak na tą godzinę. Dobra, teraz sobie przeładuję. Bo też się parę tam zmieniło. Statystyk pewnie. I może jeszcze jak coś padnie, to znowu będę szukał itemów. Dobra, nordyccy bogowie, coś co więcej expa daje, żeby tak nie klikać bez sensu powiedzmy. Moridor jest dziesiątka i tutaj epic poleci, nie? O, 13 piętro, to jest 1% niestety, ale i Dom Strachów jest do skończenia. Ok, czyli Dom Strachów i Hemoridor. Dom Strachów, Hemoridor. No i 13 piętro. Taki plan najbliższy. Może w statystyki coś sobie dam. Coś w inteligencję.
Jeszcze awki w ogóle nie robiłem, także tam też będzie trzeba zajrzeć. Pupile. Dobra, pupile może od razu teraz nakarmię. Nie wiem, czy pokazywałem, że tutaj złapałem tego. Światło wygląda tak, tutaj tak i tutaj mam smokiego. Także taka sytuacja aktualnie. I dobra, się troszeczkę zagubiłem, ale chyba do lochów idę już.
Rozejrzyj się. Co?
Albo w zbrojowni jeszcze coś tam ulepszę. Dobra. I kontynuujemy. Nie wiem, od czego chcę zacząć. Chyba 13 piętro, bo tutaj 300 milionów expa. Poziom to jeszcze nie będzie, ale może się z tornado dobije. Zobaczymy. Oby padł szybko, ale chyba i tak będę musiał w montażu przyspieszyć, także no niestety. Dobra, udało się 13 piętro zrobić. Co poleciało? Łuk poleciał taki. Wygląda dosyć spoko i jest mega spoko. Kunegunda to miała jakiś przestarzały. Tym razem na zręczność dajmy. Dobra, to mamy zrobione. No to teraz będziemy kończyć chyba Dom Strachu i Hemoridor. Także dzisiaj sporo lochów w sumie będzie zamknięte, bo co? Szkoła Magii, Hemoridor, Dom Strachu i Piekło chyba 10 zamknąłem, jak dobrze pamiętam, to 4 lochy by były zamknięte. Tak mi się wydaje. <clears throat> A tu 9 dopiero. Coś mi się pomyliło. Albo nie wiem. To się upewnię jeszcze teraz, bo Dom Strachu, a to jest 1%, a i później jest 20 dopiero, okej. Dobra, no klepiemy na 1%, no bo co tu zrobić? Później będzie zwiadowca, no to będzie dużo łatwiej. No ale tego jeszcze trzeba będzie niestety przeboleć. Jak dobiję kolejny poziom, to chyba tą podmiankę itemów spróbujemy jeszcze zrobić. Może tą broń, na tą broń chyba najbardziej liczę. Tak myślę. Dobra, no typie padniesz, rzeźniku. No nie chcę paść, no widzicie. Dobra, w końcu chłop padł, już naprawdę, już wątpiłem w to, czy padnie, czy nie padnie. Troszkę mnie to zmęczyło. O, osiągnięcie wleciało. Świetlisty łowca zjaw. Tu jakiś pierścień dostałem, ale raczej nic ciekawego. Dam sobie w ogóle te piki do góry, takie co do toalety bym chciał wrzucić. Aczkolwiek ten bym chyba sobie rozmontował, żeby odzyskać sporo surowców już po prostu.
To jest dosyć dobry klejnot, więc na razie zostawię też. Dobra, to mamy, więc jeszcze do skończenia ten Hemoridor. I po Hemoridorze będzie można zobaczyć, co tam kolejne w kolejce. I tutaj nie wiem, w sensie na maga jest mały procent. I nie wiem, czy dziewiąty to też jest mag. Tak samo sytuacja jak z tym drugim. Nie, Hemoridor jest tutaj paladyn. 3%, 1,5%, no i później więcej. No dobra, czyli troszkę lepiej niż w tym domu strachów, teoretycznie. Także no mam nadzieję, że pójdzie troszkę szybciej. Dobra, ziomek padł, teraz paladyn, co ciekawe. Pierwszy paladyn chyba, z którym walczę. W lochach oczywiście. No zobaczymy, oby też padł dosyć szybko, bo późna pora, ja bym tutaj chętnie poszedł w spanko. Dobiję jeszcze sobie poziom tylko z tornada. To zawsze poziom wyżej, no to wiadomo, większe szanse. No i lecimy z typem. Dobra, udało się, nawet nie tak dużo prób to było, także w sumie spoko. No i na tego było 6% zwiadowcy, także no mam nadzieję, że tutaj, o właśnie, dosyć szybko pójdzie. I odblokowany ciąg dalszy tej góry. No dobrze. W tym momencie sobie zobaczę jeszcze, czy coś tutaj było ciekawego. Coś, co dużo expa daje. I sensowne procenty dosyć, ale chyba nie. Chyba nie. No już tutaj po 1%. Więc to chyba czas na szukanie tutaj itemków. Także zobaczmy, czy coś fajnego poleci. Za chwilę też bym sobie zrobił awkę generalnie. O, mamy broń, fajnie, o to mi właśnie chodziło. W ogóle bronie są tańsze, bo są po 7 grzyba. U zabójcy właśnie, także spoko. I dobra, w międzyczasie jak się będę zastanawiał, jaki tutaj klejnot dać, ale no chyba z tej broni poprzedniej. To tutaj roluję dalej. O, i druga broń, fajnie. Jakie są runki? 18, ta ma 16. To by się przydało znaleźć jakąś runkę taką już nowszą. Tak sobie spojrzałem jeszcze na arenę, czy na pewno tam mam na bieżąco. 16. No coś by trzeba było znaleźć ponad 20%. No jak na złość były same bronie bez tego, bez run. 16. 15 i no same kiepskie lecą. Jak randomowo sobie roluję sklep, no to ponad 20 leci. 19, chyba że ja serwery teraz mylę. Może 20 tutaj mam max. Ale no nie, no chyba nie. Dobra, jeszcze kilka przykładowych broni zobaczmy. 17, 16, 18. Dobra, jak będzie 20, to biorę.
19. O! 428. O, i tylko żeby teraz trafiło do Barbara. Chyba że Kunegunda? Kunegunda też. Trzymaj ty. Pewniaczek. Dobra, to w sumie mogę jeszcze chwilę te bronie popatrzeć, bo tu jest szansa dla kogoś na nowy itemek. Za mało złota, dobra. To ja zrobię może sobie awkę na szybko i widzimy się po niej. Dobra, awka zrobiona. Trafiłem też jakiegoś pupila przypadkiem. A, niedzielna noc, o proszę bardzo, no to idealnie się trafiło. Bo tak to bym kolejny tydzień czekał na niego. A wydawało mi się, że już złapałem wszystkie pupile takie, co były tam jakieś dni do złapania. Ale jak widać, nie. A piątek 13 w ogóle w październiku będzie, także niedługo. Dobra, zróbmy sobie walki pupili. Na szybkości. Dobra, to w sumie 3 siadły na 5, także i tak myślę, że dosyć spoko. Akurat, żeby Paladona nakarmić. No i dobra, podmianki, podmianki. Tak. Tutaj, tutaj, tutaj. Odzysk klejnotu na pewno. I te runki za chwilę też. No to jeszcze to. Trzeba rozmontować. Fajny jest ten event Kowala właśnie z epickim, jak jest razem. Bo jak jest sporo tych epików, to można sobie właśnie to ogarnąć dosyć spoko. Dobra, 20%, więc biorę. No i wezmę sobie na tym 16, podmienię tylko i tyle. Dobra, pyk. To do rozmontowania. Jeden klejnot i drugi to jest 476, chyba najlepszy. Dokładnie. Dobra, pyk, pyk. To jeszcze na 5 dajmy. Tu sobie przywrócę to. A, i muszę czary dać na pewno, póki pamiętam.
Przedmiot jest zaczarowany.
I to jest tak głupie, że to nie działa. Trzeba przerzucić na ten pierwszy slot. Nie wiem czemu.
Przedmiot jest zaczarowany.
Nie naprawili tego. Dobra, ja rękawice chciałem do toalety, nie? Tak, bo ja mam 416, to aż takiej dużej różnicy nie ma.
No i do Barbara też nie chciałem. Do Mariusza chciałem. Kurczę. No nic, to rozmontujemy. Dobra, i jeszcze może jeden, dwa epiki bym znalazł. I będziemy lecieć dalej z lochami. Dobra, buty 427, no dla Kunegundy idealnie. To jest giga różnica, także nie spojrzałem na runy, ale dobra, ma HP 15% nadal bonus. Także w porządeczku, pas na wszystkie cechy to nie, to dziękuję. I mamy hełm dosyć mocny. I to fajnie by było trafić do wojownika. Zobaczmy, czy się uda. Niestety nie. Niestety nie, także do rozmontowania. I dobra, ostatni epik i sprawdzamy. Dobrze, że one dosyć szybko lecą, bo tak to bym musiał co chwilę cięcia walić. Dobra, wszystkie cechy to tam. Ja dziękuję za coś takiego. No i dobra, dobra. Endpoint, ładowanie, ładowanie, łączenie. EU5. Cyk, pyk. I co tu mamy? Kurczę, aż tak nie skoczyło w sumie, jak myślałem, że będzie. No tych dwóch bym chciał zrobić, mimo że małe procenty, ale bym spróbował chyba. I Easteros, bo tu jest dosyć sporo expa. Także te trzy lochy. No i to można zrobić, bo jest w sumie dużo procent. Nordyccy bogowie. Którzy to są, bo nigdy nie wiem. Tu. Zróbmy Helę. I po Heli chyba Easteros miał więcej szans, nie? Ta, Easteros miał najwięcej, no to zróbmy Easteros. W ogóle Easteros też prawie zamknięty, więc fajnie, fajnie. No ale tutaj, o, jednak nie będę musiał robić cięcia znowu. Jakiś epik wleciał, tylko jaki? Chyba to, 430. Okej. Dobra, no powinno być git, nieważne do kogo poleci, do Mariusza to gorzej, ale no też można podmienić. I tu runkę też trzeba podmienić. Zamień runy. Pyk, pyk, pyk. Odzysk klejnotu. Miejsce na klejnot, ale dzisiaj grzyba poszło. Dobra, ogarnięte. Czyli Asteros jest. I teraz. W strefie mroku to było 13 piętro dwa razy, nie? Tak. Zgadza się. No to robimy i tutaj albo przyspieszę, albo cięcia, ale raczej dzisiaj będę robił cięcia.
Dobra, pierwszy przeciwnik padł, wróżek Henryk. Dał radę, zobaczmy epika z niego. Rękawice. Do wojownika to niestety nie, tutaj do Mariusza by się najbardziej przydały.
Jest środek nocy.
Także może je rozmontuję. Ostatnie rozmontowanie na dziś. I może sobie ulepszę jeszcze coś w sumie. Dajmy te buty dwa razy. No i może to. Jeszcze broń mogę. No i dobra. Fajnie, fajnie. No ale tutaj jeszcze czeka mnie kolejne piętro, ale może mały przerywnik zróbmy na tornado. Zobaczmy, czy tutaj coś pójdzie. No i dosyć fajnie idzie na razie, więc ten 325 z tornada bym sobie dobił. Raczej bez większego problemu powinno się udać. Chociaż wojownik, ale też padł, dobra, git. No i dobra, pan ze strefy mroku, Dymik Majciarz, no i na niego będzie sporo mniej tych procentów, także troszkę bym sobie tutaj podbił to. Golda w razie co jeszcze z ABWW pewnie wyłapię w razie co. Także jakbym jeszcze coś tam wymieniał z itemów, to będzie opcja jeszcze sobie zgarnąć, ale wydaje mi się, że już nie, że zaraz będziemy kończyć. Potem jeszcze sobie procenty zobaczę, ale wydaje mi się, że już będzie wystarczyło na dzisiaj. Dobra, udało się pokonać też tego ziomeczka. Dosyć szybko w sumie poszło. Nie jakoś bardzo szybko, ale no generalnie nie było najgorzej właśnie. Także spoko. Dobra, zobaczmy sobie, jak to wygląda teraz. Ewentualnie no poziom jeszcze z tornada myślę, że jeszcze można wyciągnąć. Ale zobaczmy, czy coś tu jeszcze do ruszenia. Kurde, jakoś pusto się tu zrobiło. Na pewno dobrze kliknąłem, więcej? Niby tak. No nawet trochę expa tu jest. Ekspres do szkoły magii i tor. Może te dwa lochy jeszcze zobaczmy. Powinien być poziom wtedy. Także zacznijmy od Tora. O, w ogóle teraz mecz Polska-Albania. Właśnie widzę, że 2-0 Albania wygrywa. No cóż, no cóż. Jest tak jest. Tam jeszcze tego pierwszego gola nam nie uznali, nie, bo spalony był. Także no niestety nie jest kolorowo, no ale no co zrobić. Ja meczu akurat nie oglądam. Ale no po ostatnim po prostu stwierdziłem, że nie ma co. Grali z tymi wyspami owczymi. Dobra, Snape też padł. Poziomu nie ma, o dziwo. Co tu jeszcze było? Góra popiołów.
Ale tutaj też już jest jeden coś procenta. Wiecie co, ja już chyba sobie odpuszczę. Dobiję sobie poziom z tornada. Po prostu. Tak będzie chyba taniej. Chociaż ten wojownik może być ciężki, ale dobra, jednak padł. I coś jeszcze miałem mówić, ale nie pamiętam. Nie wiem. Dobra, mniejsza. No i teraz może tak na koniec jeszcze z trzy piki sobie poszukamy, tak o, po prostu. Zobaczmy, może coś fajnego uda się wyłapać. Dobra, pierwszy poleciał hełm. Czy hełm Draco... A, tutaj właśnie. To byłoby super, jakby się udało do Barbara trafić. Zobaczmy. Jest wojownik, super. <clears throat> Zamieniamy odzysk klejnotu. Pyk, pyk. Dobra, to pierwszy epik. I po tych trzech epikach mogę zobaczyć jeszcze właśnie ten szansę, czy coś tam się zwiększy. Ale myślę, że już raczej ciężko. Okej, buty do Mariusza tutaj widzę, że będzie potężny, potężny upgrade znowu. Także zobaczmy. No, szczęście tym razem nie dopisało. No tutaj mogę podmienić w sumie. Też będzie więcej tego, armorka. Dobra, zrobię to teraz, bo zostawię na później i tego nie zrobię w końcu. Także tak. To był drugi i jeszcze trzeci, ostatni losujemy. No te buty na pewno do tego. Trzeci oczywiście nie na wszystkie cechy, tylko na trzy. No i miałem mówić, że te buty do Mariusza by się przydały. Ale poleciał hełm, ale z fajną runką, więc generalnie nic, tylko podmieniać. Nie wiem, czy do Kunegundy by się nie przydał. Ona ma taki. No dobra, i tak wezmę. Za mało złota. Dobra, to czas na BWW. Znając życie. Okej, dobra, poleciał gold, wycofuję swoje słowa.
Natychmiast przez...
Dobra. To mogę sobie sprzedać, tak samo to. No i do toalety. I do wojownika. A, no do wojownika w sumie przed chwilą podmieniałem, nie? To jest full ten bonus na HP. No nic, no. Zostawimy, jak jest. Dobra, także tyle z podmianek. W sumie mógłbym jeszcze tutaj widzę z gabinetu magii coś porolować, także dobra, no chwilę jeszcze porolujemy sobie. Może to też wam wytnę, dopiero jak coś ciekawego poleci, to wam pokażę. Dobra, pierwszy epik tutaj w gabinecie, 434 to jest zręczność, zobaczmy.
Tak go wziąłem na pewniaka. No to mogę podmienić niby. Ale bardziej widzę, że się przyda niby Barbarowi. A to może go już jutro wrzucę do toalety, żebym tam miał też coś do niej. Tutaj poleciał pierścień na wszystkie cechy, to sobie skipnę. I dobra, teraz szybciej poszukam, bo generalnie teraz też tam trochę potek chciałem kupić. Ale no, nie ma co. Poszukałem jeszcze dwa epiki, takie już naprawdę końcowe. Nawet jak na wszystkie cechy będą, to i takie będę wliczał. 359, no niestety nie. Znowu na wszystkie cechy. A to już były te dwa w sumie, o których mówiłem. No dobrze, no to jak nie, to nie. Dobra, to sobie zostawiam. Ostatnie sprawdzenie. Wyjdzie trochę długi odcinek, kurczę. No ale cóż. Dobra, S5, więcej. I nie, dobra, to już wystarczy. Dobra, jeszcze sobie kontrolnie tylko listę sprawunków. Portale, no właśnie, właśnie. Portal 1. O proszę, dużo zadane. Portal drugi 3%, to już trochę gorzej.
Dobra,
Dobra, wystarczy, jak to powiedział ABWW. Okej, walki w podziemiach jeszcze, kurczę. Ile tutaj jeszcze rzeczy do robienia. Co on przegrał? Przecież miałem 100% niby na SF Toolsie. Ciekawe. No nic, walki zrobione, serce ciemności. Wezmę skipnę, bo ósmej nie wiem, czy będę wchodził. I ekstraktor niech leci. Dobra, i myślę, że to styknie. Także dzięki za oglądanie. Dzisiaj to na tyle. Na razie.